I opowiem trochę o moim dniu w metawersum, bo jakby to jest, to jest też bardzo ważne, że jakby my mówiąc o metawersum i starając się wchodzić w metawersum, bardzo ważne było do nas, dla nas to, żeby w nie rzeczywiście wejść i żeby tego doświadczyć. Ale ja może najpierw troszeczkę w ogóle powiem o, o Noizzie i o tym, dlaczego, czym, jakby czym jest nasza trochę, zacznę od tego, czym jest nasza marka i dlaczego w naszej organizacji, w dużym wydawnictwie, jakim jest Ringier Axel Springer Polska, dlaczego to my jesteśmy tą marką, która właśnie chce eksperymentować w metawersum. No, Noizz jest w, nasz, w naszej firmie taką marką, która przeciera szlaki dla istotnych tematów i szuka tych nowych kanałów dotarcia do, do, do młodych odbiorców. I to się dzieje od lat. I duża część z Państwa pewnie słyszała o akcji um, Tu pijesz bez słomki, którą zrobiliśmy już kilka lat temu, kiedy jeszcze mówienie o ekologii nie było takie mainstreamowe, kiedy to się, to się wydawało coś nowego, ale my zrobiliśmy właśnie taką akcję polegającą, zaangażowaliśmy influencerów w to, żeby, żeby po, próbowali przekonać ludzi, próbowali przekonać też bary, restauracje do tego, żeby nie używały jednorazowych plastikowych słomek, no, które są takim symbolem zanieczyszczania też oceanów, no ale po prostu naszego świata jednorazowym plastikiem. I akcja spotkała się naprawdę z ogromnym zainteresowaniem. To, to było coś, co nas wtedy, nas i naszą organizację też na pewno w jakiś sposób zaskoczyło, ale przekonało, że, że takie akcje i takie rzeczy warto robić, bo po pierwsze to wideo z influencerami stało się sporym wiralem. Po drugie, przełożyło się na realne działania, bo tu jest super ważne, tak, że um, rzeczywiście knajpy zaczęły, zaczęły się do nas zgłaszać, knajpy i restauracje, które chciały odejść od tych słomek, które chciały od nas naklejkę udowadniającą, że oni odeszli od tych słomek. Te naklejki można zobaczyć w wielu miejscach do dziś, chociaż akcja była jakby zorganizowana kilka lat temu i ponad tysiąc miejsc się na to zdecydowało. Kolejną taką akcję zorganizowaliśmy w pandemii i ona była już związana z naszym Instagramem, bo, bo to jest też, to trzeba powiedzieć, no, że my bardzo wcześnie zaczęliśmy podchodzić do Instagrama w taki sposób, że kiedy on jeszcze ko- kojarzył się bardziej z modą i z pokazywaniem ładnych rzeczy tylko, my, my zaczęliśmy tam umieszczać też po prostu content z treścią. I, a to też ewoluowało do naprawdę fajnych, fajnych, zaangażowanych akcji na Instagramie. I przykładem takiej akcji jest akcja Real Influencers, którą zrobiliśmy w pandemii, kiedy przejęliśmy konto jednej z popularniejszych blogerek modowych, czyli Mafashion, i daliśmy to konto ratownicy medycznej Anne, która mówiła o tym właśnie, co, co było bardzo ważne w pandemii, mówiła jakby, rozprawiała się z fake newsami i pokazywała, jak wygląda jej dzień, jak wygląda dzień ratowników medycznych w tym trudnym momencie, też zwracając uwagę takiej mainstreamowej publiki na to. Rzeczywiście to się spotkało też z ogromnym zainteresowaniem, to też był spory viral, jakby na tyle duży, co, co dla nas jest takim dowodem, że nawet jakby najwięksi konkurenci naszego wydawnictwa, e, drugie pewne analogiczne wydawnictwo, druga pewna wielka, wielki polski portal internetowy, oni też o tym pisali. Więc to jest dowód na to, że, że rzeczywiście to było tak duże, że nie wypadało o tym nie pisać. Trzecia rzecz ważna w Noizzie to jest nasz taki dosyć specyficzny model biznesowy, mocno oparty na content marketingu, ale też na takim content marketingu nie zawsze, <laughs> oczywiście, bo, bo mamy tego dużo, ale content marketingu, który często jest zaangażowany. I przykładem takiej akcji jest to, co zrobiliśmy w zeszłym roku z piwem Tenczynek, czyli oni mieli taką wtedy akcję Nie wstydź się i to było związane, to, to była cała kampania Nie wstydź się związana z tym, żeby przekonywać ludzi, żeby być może nie wstydzili się mężczyźni pić piw smakowych. My jakby podnieśliśmy to trochę na wyższy poziom i ym, chcieliśmy powiedzieć o tym, żeby mężczyźni nie wstydzili się swojego ciała, że bo, bo, bo jest rzeczywiście taki problem, że ponad sześćdziesiąt procent mężczyzn wstydzi się w jakiś sposób swojego ciała, a my postanowiliśmy przekonać kilku różnych mężczyzn, tak, był, byłem tam też między innymi ja, sam się do tego przekonałem, ale był też ktoś, był też mężczyzna tro, trochę w roz-, jakby plus size, był też mężczyzna niski, był mężczyzna starszy, którzy zdecydowali się pokazać tylko w bieliźnie, pokazać się takimi, jakimi są i w kontekście jakby promocji tej marki powiedzieć też o czymś więcej, o czymś ważnym i tak też się staramy działać. I zaangażowanie to jedno, ale my też dla nas ważne jest to, żeby trafiać do młodych tam, gdzie rzeczywiście oni są i, i robimy też takie akcje stricte dla młodych odbiorców i tutaj przykładem jest to, co um, zrobiliśmy z Matą w pandemii, bo kiedy nie było studniówek, postanowiliśmy zorganizować studniówkę online. Wpadliśmy na taki no, pomysł, który wydawał się może wtedy trochę niemożliwy do zorganizowania, że zaprosimy tam Matę, ale Mata o tyle zajarał się tym pomysłem, że rzeczywiście w tej studniówce wziął udział, zagrał na tej naszej wirtualnej studniówce koncert i który obejrzało w ciągu doby trzysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Też Jesteśmy w takich miejscach, gdzie są młodzi ludzie i to tu przykładem jest nasza obecność w tym roku na festiwalu S B M Festival. To jest dalsza współpraca z wytwórnią, która wydaje między innymi właśnie Matę.